Ho, ho, ho! <laughs> Siemanko, witam Was w kolejnym vlogmasie i śmieję się tak dlatego, słuchajcie, że przed chwilą włączyłam, myślałam, że włączyłam nagrywanie, a go nie włączyłam, więc ponownie nagrywam wstęp, słuchajcie, jestem Vito i Bella House, postanowiłam dzisiaj właśnie te miejsce odwiedzić, pokazać Wam, jak tutaj jest świątecznie, jak tutaj jest udekorowane. Zobaczcie, tutaj na sklepiku malutka choineczka, tutaj piękne drzewo, oczywiście ono też udekorowane. Teraz wieje, więc zaraz stąd znikniemy, słuchajcie. Tu są takie piękne wieńce, ciekawe kto je zrobił. <laughs> Idziemy dalej, słuchajcie, pokażę Wam piękną <laughs> choineczkę. Zobaczcie, oj, bateria mi pada, po prostu jak cudownie. Tutaj, słuchajcie, jest bałwan i są oczywiście prezenty. No i zapraszamy Was do Vito i Bella House, ponieważ 19 grudnia odbędą się tutaj warsztaty świąteczne razem z rodzicami, więc serdecznie zapraszamy dzieci i rodziców. Będziecie tutaj tworzyć wspólnie ozdoby świąteczne, dekorować i lukrować pierniczki i wiele, wiele innych, więc zapraszamy na stronę vitoibella.pl albo na Instagrama Vito i Bella House po więcej informacji.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think about how I'm so lucky to have a place that I can come home to. Yes, I am on my way. We'll put our differences aside and just enjoy this moment of peace and love and happiness. We come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday.
My favorite holiday. It means so much more than words can say. And I claim that Christmas is a magic day. Sometimes I tend to forget what glory this holiday represents. But it's fair to say that Christmas is a magic day. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday. My favorite holiday, it means so much more than words can say. And I claim.
To tak czeka na przysmaki z tą wielką kitą. <laughs> Jak widzieliście, byłam w Vito i Bella House, byłam odwiedzić właśnie te miejsce, bo od czasu, kiedy jest tak świątecznie, to jeszcze tam nie byłam, więc chciałam Wam to pokazać, jak to wygląda właśnie w realu. Mam nadzieję, że Wam się to podoba i słuchajcie, 19 grudnia macie okazję sami to sprawdzić, na przykład na warsztatach, które odbędą się właśnie w Vito i Bella House. Są to takie warsztaty razem z rodzicami, więc zapraszamy dzieci i rodziców, a Phoebe oczywiście już mi siada na moje kalendarze z biżuterią, bo przecież jej przysmaki są najważniejsze. Więcej informacji na stronie vitoibella.pl albo na naszym właśnie Instagramie Vito i Bella House. Tam możecie dowiedzieć się więcej. Phoebe, nie ruszaj mi kamery, bo to zaraz wszystko spadnie. A ja, słuchajcie, teraz już muszę dać temu małemu szkrabowi mojemu, słuchajcie, przysmaczki, bo ona się tak wycwaniła, że ona już tych takich swoich ulubionych, które zawsze jej dawaliśmy, nie chce. Tylko już chcę te z kalendarzy, tak mi Vito powiedział. I słuchajcie, wróciłam do domu i nie uwierzycie. Wy też to nie uwierzycie. Zobaczcie. 20. I co tutaj jest? Nic nie ma, bo ktoś już zjadł 20. Oszukałaś, Phoebe, więc nie powinnaś już dzisiaj dostać jednego, a tak naprawdę we wczorajszym filmie nie otwieraliśmy okienka, czyli mamy do otwarcia 14 i 15, więc Phoebe jednego nie możesz dostać już z tego kalendarza, ale zaraz się okaże, czy tylko z tego dostałaś, czy jeszcze z innego. Więc słuchajcie, teraz otwieramy Purizon dla Fipci i zobaczymy, co tutaj wszędzie jest. No słuchajcie, już coraz mniej okienek nam tutaj zostaje i w ogóle coraz mniej vlogmasów. Na jutro mam plan dla Was coś fajnego nagrać, więc trzymajcie kciuki, aby mi się to udało. Już od dawna, dawna o tym myślę, ale chyba już jutro w końcu coś takiego nagram. No, Fipcia, proszę bardzo, rybka, proszę bardzo to zjeść, cwaniaczku mały. Chyba standardowo, słuchajcie, taka nasza tradycja. Fibi, zabierz ten ogon. Słuchajcie, otwieramy Douglasa, więc zobaczymy i dwie rzeczy. O, i akurat 14 na samym przodzie, słuchajcie. To jest bardzo wąskie, a podłużne, więc będzie to może jakaś kredka. Zaraz zobaczymy. To samo? Nie, już myślałam. Pamiętacie ten taki grzebyk dwustronny jakiś? To to jest ta sama seria, bo widzę po tym, jak to wszystko wygląda, ale jest mi tak ciężko to wyciągnąć. To jest mały pędzelek. No i cóż, gdybym nie spakowała tamtego Bella Boxa, to to by ponownie, to też by to poleciało do tamtego boxa jako taki zestaw, no ale tamten box już jest spakowany, więc to po prostu będę musiała dorzucić do jakiegoś innego na przykład boxa. 15, 15, gdzie jest 15? No i też słuchajcie, coś takiego małego, wąskiego. W ogóle widzę, że na tej ściance same takie małe rzeczy. Fibi, jak myślisz, co to będzie? Dobra, <laughs> otwieramy, słuchajcie. O, teraz to w ogóle mogłam rozerwać całą tą ścianę, słuchajcie. No, coś czarnego i patrzymy. To jest na linię wodną czarna kredka. I niby mega, mega intensywna. Nie jest ona wodoodporna, ale jest bardzo intensywna. Więc to już chyba druga kredka, słuchajcie, czarna z tego kalendarza. Więc nad tamtą się zastanawiałam, czy mamy ją <laughs> dać. I nie wiem, no tą oddam Wam, bo słuchajcie, dwie kredki to po co? Więc tak, taki Douglas właśnie. Nic z tego nie zostawiam sobie. To wszystko leci do Was, więc no cóż. Otwieramy coś innego. To może Sephorę. Jak jeszcze Fipcia jest taka grzeczna, to słuchajcie, myślę, że otworzymy sobie Sephorę. No i to będzie 14, mała rzecz i 15 też mała rzecz. Zobaczcie, od razu dwa pudełeczka Wam pokazuję. No i cóż, 14 najpierw. Co to Fibi będzie? Co się oblizujesz? <laughs> Ojejku, co to jest? Coś <laughs> na twarz, żeby nawilżyć. No, mi takie rzeczy nie są potrzebne, więc jak ktoś będzie potrzebował, to sobie użyję albo dalej komuś przekażę, bo to powędruje też do Bella Boxa. Fibi, ty jesteś normalnie, ja nie wiem, gdzie jest ta 14? Dam jej, słuchajcie, z kosmy 14.
Kaczuszka. No kaczuszkę to jeszcze jesz z tych takich naszych przysmaków. Proszę bardzo. A teraz wracamy do tego okienka 15 z Sephory i zobaczmy, co tutaj jest. O, to też mi się nie przyda. No żadne, słuchajcie, kosmetyki dla mnie dzisiaj. To jest pilniczek, już taki większy, bo tamto to była bardziej <laughs> polerka. Fibi, to nie dla Ciebie. I słuchajcie, to jest właśnie taki pilniczek, więc to też pójdzie do Was. Więc te wszystkie cztery rzeczy z Douglasa i Sephory idą do Was. No, więc zamykamy te pudełeczka, obracamy paseczkami do nas, do przodu i słuchajcie, jak tak patrzę, no to już powiem Wam, że mało zostało tych okienek tutaj, bo spójrzcie, o co mi chodzi. Te wszystkie paski to są otwarte już pudełka, a te jeszcze takie kolorowe to czekają na nas. No i dobra, co Fibi nasłuchujesz? Teraz słuchajcie, cóż, Fibi, to pan coś tam robi. Kalendarz adwentowy z Sinsaya z czerwoną, no kolorową biżuterią, ale też złotą, więc zobaczmy 14 i 15. 15 już znalazłam. Wow! Od razu zerknęłam i słuchajcie, 14 to też będą kolczyki, bo bardzo małe okienko. Nie, to słuchajcie, jest pierścionek. No i to jest pierścionek śnieżynka. Zobaczcie. I ja sobie zostawiłam naszyjnik śnieżynkę, bo bardzo mi się podoba. Ale nie wiem, czy ten pierścionek, on oczywiście ładnie się prezentuje, ale jest na mnie za duży. Te pierścionki ogólnie powiem Wam, że są mega, mega duże. No na moje palce wszystkie, na moje wszystkie palce to on jest nadal za duży, więc bez sensu sobie go zostawiać. <clears throat> Więc chyba on też pójdzie do Was. A słuchajcie, tutaj typowo świąteczne i powinnam je sobie zostawić ze względu na to, jak się z Wami witam właśnie na tych vlogmasach, ale spójrzcie, takie kolczyki z napisem ho, ho, ho. Fajne, nie? Mega. Ładnie się świecą. No nie wiem, zastanowić się bym musiała, bo tak naprawdę ja bym tylko nosiła w okresie świątecznym, więc czy jest sens je trzymać? No nie wiem, zobaczymy. Może ja zatrzymam do jakiegoś fajnego zdjęcia, bo już muszę naprawdę dodawać te zdjęcia na Instagrama. Słuchajcie, w zeszłym roku pamiętam, że miałam ich mnóstwo, mnóstwo i było tak fajnie świątecznie, bo to była sesja świąteczna faktycznie, ale 2 lata temu chyba też dodawałam takie swoje świąteczne zdjęcia i było fajnie, a w tym roku zaniedbałam troszeczkę z tymi zdjęciami tą sprawę całą, no ale słuchajcie, to przez to, że są w tym roku vlogmasy, w zeszłym nie było vlogmasów, ale słuchajcie, no cóż, Damy radę. No i teraz ostatni kalendarz, jak dla mnie to zazwyczaj najlepszy. No i szukam 14 i 15. Liczę na to, że będzie coś tu naprawdę fajnego. 15 znalazłam. Jeszcze nie patrzę, co tam jest. I 14. 14 takie średnie okienko. <clears throat> No i są to kolczyki. A w 15 to jest chyba bransoletka. No i mamy, słuchajcie, już wszystko otwarte. No i cóż, to jest bransoletka numer 15 i to jest taka bransoletka z kółeczkami, jak widzicie, takimi pustymi i to ja już wiem, że to byłby komplet, bo był już taki naszyjnik z takim kółeczkiem i on powędrował do boksu, ale ja nie wiem, czy ten boks jest zamknięty. Jeśli nie, to możliwe bardzo, że ja to dorzucę właśnie do tamtego, żeby to był komplet. I tutaj są też takie kolczyki złote, zobaczcie sobie. One też powędrują do Was, ja ich sobie nie zostawiam, <laughs> więc tak naprawdę, zobaczcie, to wszystko dzisiaj, ta cała biżuteria i wszystkie kosmetyki lecą do Was. No ewentualnie zastanowię się nad tymi ho-ho kolczykami, ale to naprawdę muszę się bardzo dobrze zastanowić. No a tak to wszystko pójdzie do Was, także no niezły ze mnie Mikołaj, <laughs> słuchajcie. A ja już otworzyłam, słuchajcie, wszystko, a zapomniałam, żeby sobie nałożyć opaskę. Także ho, ho, ho. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Podobały dzisiaj te takie prezenciki, które polecam do Was, to otwieranie kalendarzy i że podobało Wam się właśnie Vito i Bella House. Ja sobie tam pojechałam po pracy, wypiłam sobie herbatkę. Myślałam, żeby wypić sobie gorącą czekoladę albo herbatkę tą zimową, ale słuchajcie, bardzo dobrze, że wziąłam tą herbatę. Ona była z żurawiną, z cytrynką, z pomarańczką i z goździkami, z miodkiem. Naprawdę przepyszna herbata. No i porobiłam sobie parę zdjęć, też mi ktoś zrobił parę zdjęć, więc pozdrawiam, <laughs> jakby co. Także mam nadzieję, że coś z tego zobaczycie właśnie u mnie na Insta. No i jeśli Wam się podobało, to zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek. No i jutro się widzimy w kolejnym vlogmasie i tak do 24 grudnia włącznie. Jeszcze sama Fipcie namówię, słuchajcie, na przysmaczka jednego. Troszkę zabiera mi głos, więc słuchajcie, nie będę przedłużać. Kończę tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ja się z Wami żegnam. Pa, pa!